Czekaj. No i dzisiaj y, pierwszy raz puszczamy sok z brzozy. Nawierca Darek brzozę w takim miejscu, żeby to nie było zbyt grubej kory. Na głębokość około trzech centymetrów. Wiercimy. O, już widać. Nawiercamy. I zaczyna sok wychodzić. Zaraz zobaczymy pierwsze kropelki. Proszę bardzo. Pierwsze krople życiodajnego soku z brzozy, który ma niezwykłe właściwości zdrowotne. Zapraszamy do Agrochłopów.